Daj coś dobrego.
Ja się dowiedziałem, że detektyw przecież ma możliwość dopiero po tym, jak ktoś Za czerwono.
Nie gadaj, że ser.
A ja byłem sobą i przegrałem.
Ser!
Uwaga, kolejny giveaway. Razem z Hellcase'em przygotowałem giveaway, w którym możecie wygrać skiny. Jedyne co musicie zrobić to wpłacić minimum 3 dolary z moim kodem i otworzyć skrzynkę.
karakan
Do pierwszej wpłaty otrzymacie 10% więcej do doładowania i 70 centów na otwieranie skrzynek. A jeżeli jeszcze nie znacie strony Hellcase, to tutaj możecie otwierać skrzynki, pojedynkować się z innymi graczami w Case Battle, ulepszać skiny w upgraderze, które udało wam się wcześniej trafić. Więc bierzcie śmiało udział w giveawayu, bo aż 3 osoby wygrywają. Sami zobaczcie, jak fajne skiny mogą trafić w wasze ręce.
A ja myślałem, że na zielono to ten to czysty.
Okej, nie zginąć, nie zginąć, nie zginąć, nie zginąć. Da mi ktoś tarczę? Okej. Dobra, muszę chodzić ze zwierzakiem. Jezu, nie zabijajcie mnie, proszę,
I'm glad you came along.
No i czemu mnie zabijają instantowo?
Ja?
Instantowo mnie zabijają, no tak jest, kurwa.
Czekaj, Troj,
No i Red Killer, oh no way, no
Dobra, ale ja mam pytanie, gdzie było ciało?
way,
Clearuję, Smurfa był tam.
Jeszcze raz, gdzie było?
Storage.
Przy paliwku.
Nie wiem, stoję czat na 5 osobach i tak umieram. Jak sprawić, żeby nie umrzeć? To jest po prostu hit Stoję wśród 10 osób.
Bo ja wiem coś.
Troj, Kiślu, Ewron i ktoś jeszcze. Czekaj,
Juggernaut.
Ale Blacha nie żyje.
Ewron był, a Ewrona zabił, ktoś zabił.
Blaszka, Ewron, Kiślu, no i teraz tak. Był Sir i Exe.
Uciekaj na początku, gdzie?
Dobra,
Chyba w ogóle double kill.
Gdzie?
To jest zwierzak Kiślu.
Gdzie? Dobra.
Ale nie, stop, poczekaj.
Ja muszę iść do jakiegoś medyka, jakoś giga daleko.
A to, że zwierzak self-reporta.
Self-report, to jest self-report.
To jest self-report.
Zwierzak za self-reporta.
To jest self-report.
To jest self-report.
Ewrona i zwierzaka.
A co jeżeli Ewron miał tego...
Ja pewnie zaraz padnę, ale
A co jeżeli Ewron miał to gówno, że jak go zabiją, to od razu ten wołtuje?
Kiślu, Po pierwsze było światło wyłączone.
Ja nie, no.
Dobrze, niech pójdą na zwierzaka.
Po drugie, Blaszkę i Kamila i jak zbiegłem na dół, czyli jak masz wyjście i jest ten
Przegrają od razu.
Do dupy.
Słuchaj mnie.
Na reaktor uciekaj, jak dobra rola jest. Chyba tak będę robił. Będę spierdzielał od razu na reaktor, co?
Jest, jak się nazywa? No kufer taki, nie?
Dobra, mącisz. W moich oczach stałeś w drzwiach do paliwa i się na moich oczach.
Słuchaj
Co jeżeli
W moich oczach strzelałeś do niego.
Słuchaj mnie. I w tym momencie miałem target na guzik i poza tym słuchajcie, co powiedziałem, Czyli że był Siri i Exe.
I ten Blacha. Blaszka.
Z tych czterech osób.
Przywieź mi maka.
Nie wiem, u mnie to wyglądało, jakby ktoś go zatruł albo...
Ja wam gwarantuję, że to jest self-report.
Tak, to tak wyglądało. A są poisonerzy? Są? Czy nie?
Nie, wiadomo.
no Zwierzak go...
Co robi rola Troja? To jest killer na sterydach.
Mówią, że to self-report, to ok, to
jest self.
Trust me.
To już mam, mówię, że jestem traperem i wam, że był Egze i Sir, nie, Egze i Sir był pośród tych czterech osób, więc jeśli zginę teraz, to słuchajcie, co mówię.
Coś się boję, że to Egze może.
Egze i Sir był w tych czterech osobach. No nie, no już zginąłem pewno.
Ale w których czterech osobach?
Ej, w jakich czterech osobach?
Skipnął, bo bym...
Ewron,
Blaszka, Kiślu i...
Nie gadaj, że zwierzaka wygłosują.
Ja byłem z Ewron i ty. Nie było czwartej osoby, ja nie widziałem czwartej.
No ginę, więc mówię, ja byłem Traper jestem.
Ewron, Blaszka, Kiślu i kto? Kto czwarty? Ewron, Blaszka, Kiślu i kto?
Nie ma to znaczenia.
Nie ma to znaczenia.
Ale se pograliśmy, co?
Jezu, dobrze, że kurwa reset Sida, bo zginę kurwa w staku.
No.
Dzięki.
Ja
Mówiłem!
Ech, akurat jak byłem impostor.
Co to kurwa jest? Mystic! Zbugował się Seed, widzowie! Reset lobby musi być. Timelord został usunięty przez... O kurwa! Mam tarczę! Dziękuję! <laughs> Teraz mogę być jak kurwa. Stać przy wszystkich i mieć wywalone. Despacito. O kurwa. Ty. Jezu, to jest idealne.
Dzień dobry.
Ja wiem coś, wiem coś.
Nie, ja też, uwaga.
Jesteście debilami, jeśli chcecie to zgłosić.
jest swaper, Nie chcę tego zgłosić. Jest swaper i
Transporter ze mną cię zamienił.
Mnie też zamienił.
Mnie też zamienił.
Mnie Zwentowała.
Ale mnie ktoś zamienił. Jak zwentowała, co?
U mnie na wencie, ja się na wencie.
Bo ja się na wencie też
odrodziłem.
Ja też się odrodziłem na wencie.
Ej, poczekajcie, bo jest
Ja się też odrodziłem na wencie.
Ja też na wencie, no co wy dajecie? Wszyscy wentują, leci.
Dobra, to jest Kamil i Blacha, bo no, jako ostatni to zrobili.
Co?
Co ty
Dajcie
Skipujcie,
proszę.
Ej, dobra, sytuacja jest taka. Byłem na staku i nagle ktoś mnie słapuje i jestem na wencie na O2. What?
No ja
byłem na wencie pod reaktorem.
Ej, dobra, to jest podobno, dobra, to jest modyfikacja impostora podobno.
No.
Ale
Ale
ja już myślałem, że...
Ja myślałem, że killera,
tak.
Juna głosuj, Juna głosuj.
Wszyscy to samo chcieli zrobić.
Ej, ale fajne to jest.
O, dwóch debili.
Blacha, czemu ty głosujesz na siebie?
Blacha mówi dwóch debili, ja sam na siebie na pewno głosuję.
Na siebie i z siebie z telefonu.
No, przynajmniej nie kłamie, nie?
Siebie z telefonu. Dobra, ej, tarcia, to jest idealna czat sytuacja. Dobra. Szybkie taski. Dokończę Time Lordzie, no po prostu twórcy gry go usunęli, pewnie się bugował czy coś, bo nie da się tej roli włączyć. Więc musieli ją po prostu usunąć. Git. Ewron, mam urodzinki, złożysz mi życzonka? Wszystkiego najlepszego, widzu. Jest klip do tego, jest klip do życzeń.
Zip, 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 zip. A! Pyk, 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 pyk. Nice. Nice. Dobra. Dobra. No dobra. No dobra.
Kenon, papa! Trzymaj się! Wariacie!
Co?
To nic nie zrozumiałem.
Ale wiesz, że byłem na kamerach cały czas.
Nie wiem, skipujcie to.
Ej, przepraszam.
Wiem o tym, wiem o
To jest.
Się? Czemu mam Neurachta na czerwono?
Czemu mam skipować?
Bo nie może gadać.
Bo nie może mówić. O to chodzi.
Ciekawostka Boxdel.
Proszę, wiem, że jesteś okej, mniej więcej niż 5 IQ.
Dobra.
Ja nie chcę być spocona, ale
Dobra, jest killerem, Kenon jest killerem.
Kenon.
Fejkowali kluczyk w pierwszej rundzie.
Ciekawostka, Boxdel.
Ja go nie zrobiłam, tylko podeszłam tam.
Ej, stałem przy kamerze, podeszła do mnie Angela i jak podbiegł do nas Neurach, to teraz jest na blackmailu.
Dobra, zwierzak, ale dobra, to zwierzak był traperem, ej!
Debilu,
Zwierzak był traperem, byłem ja, Kenon i zwierzak.
To Kenon, To Kenon, go Kenon.
Zwierzak nie żyje i Kenon zwierzaka, dlatego że Kenon był impostorem i był z nami na trapie.
Ezgi.
Dobra, pamiętajcie o Angeli ewentualnie, proszę nie wołtujcie guzika, żeby Neurach teraz nie gadał.
Dlatego stałem na kamerce, żeby ktoś widział, jak mnie zabijesz. Rozumiesz?
No to ciekawe, że jak Neurach poszedł, to nagle blackmaila ma.
Ty i Juna fejkowaliście kluczyk.
Go, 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 go.
Tego blackmaila mógł nałożyć na starcie rundy.
Ja wątpię, żeby ktoś randomowo nakładał. To useless. Blacha,
Kornel 24.
Ja nie wiem, na siebie nie wołtuję.
24
Mówisz to samo, ale ktoś na mnie wołtuje po prostu. Co ty myślisz, że ja na siebie
Przypominam, zwierzak mówił, że jestem okej, ja był traperem.
Despacito. Najgorszy task widzowy, bo trzeba się skupić. Smurf, okej. Dobra. Niech ktoś włączy te światła Rage. O! Poszedł kill. Nikt nie reportuje. Już reportuje. Trochę minęło, co?
Ciało jest jakby co, ciało jest na
elektryku.
Co to się odwaliło?
Juna?
Nie, Juna... A może to był szeryf, który strzelił w kogoś?
Nie, oj, to ty chyba w kogoś strzeliłaś, bo akurat nie robiłem tego elektryka, wiesz?
A no
nie.
6 sekund.
Ja nie widziałam nic, nie wiem.
To mogło się wydarzyć wszystko tak naprawdę,
nie, coś tu próbujesz na mnie zwalić.
Julka, Julka!
O tyle, o ile Smer zawsze kocopoły, tak, zwierzak go sklirował i wyjął Kenona, który potwierdził, że był killerem.
No, można wypić Junę, bo Smurf nie ma po co robić alibi, jak jest clearem.
Nie jestem w 100% pewny, ale Julka jakby odsunęła się i skoczyła jakby tak, więc może miała nienaturalny movement, ale Juna by tak zrobiła.
Juna była przy elektryku z nami.
Ja Julka Menders Lobby, no weighing.
Dobra, no to Juna. Juna, możesz się jakoś wybronić jeszcze.
Sadek.
No chyba, że była jesterem i zrobiła taki movement,
Nie no, spoko, głosujcie na mnie, przegracie grę.
<laughs> Nie no, spoko, głosujcie na mnie, przegracie grę.
ale no to jedyna opcja, nie? Jak była jesterem, to dobrym, a jak nie, no to raczej zła.
No niestety. Czy jest jakiś PDF z rolami?
Ale Juna się nawet nie broni.
No dobra, to była Juna.
O, Juna chciała kogoś za... No i git.
No to skip.
Ja 100% ratio mam w tej grze.
No i teraz pytanie.
Wykrzyknik role.
Niesamowite.
Widzu jest.
Czy
Jest paste bin z rolami, co które robią.
A, zagłosuję na siebie, będą dwa głosy.
Ej, mam jeszcze czas, nie? 70. O, dobra, nieważne.
Trzy, co jest?
Blacha jak jest jesterem, to jest chyba najłatwiejszy win, jaki da się zrobić, nie?
Wystarczy, żeby się nie odzywał.
No.
Ale rozumiem, zagłosowałem na siebie i dwie osoby też.
Dobra, jest burmistrzem i po prostu głosuje sam na siebie. Dlatego tak zrobił takiego baita z tymi rolami i w ogóle. Dobra, tak zwany zero head Blacha, ale it's okay. <laughs> Dobra. Zip. Amogus. Tu tu tum. Tururum. Pam pam pam. Tum, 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 tum. Tararararam, pum. Amigus. Dobra, Troy jest. Czy to jest ostatni task, jaki mi został? Nie, jeszcze jeden. Na razie nie ma fraga. O, miner jest. To jak będę stał na minie. Cześć Noirak, co u ciebie? Nie gadaj.
Ewron, kto jest przy tobie? Kto jest przy tobie?
No Noirachcior, Noirachcior jest przy mnie, ale że Neuracht piąty raz killer?
Znaczy, próbuję
No cóż, jest jak jest.
Ja gra.
Neuracht. Ej, a wiecie, ustawiłem się tak, że pod skałą, żeby być najłatwiejszym fragiem ever. Neuracht podchodzi, tak stoi przy mnie nagle guzik. No, tu nie ma co mówić. Jest jak jest.
No to
It is what it is.
No jak to masz na swoją obronę?
A ja myślałem, że w Troi jest.
Mnie.
Nie no, ja byłem medykiem i sobie myślę, na kogo...
Exe na Neurachcie i skłamałem! <laughs> To mnie. No jest jak jest. Na razie.
No dobra.
Przecież ja byłem przy guziku, to ty
To jest taka groza, czy przegram? Co?
A.
Jezu, ale żarcik
Ale żarcik kosmonaucik poleciał.